Wagon bagażowo-osobowy typu 609A. Kolejną naszą nowością jest wagon, którego typ ukazał się po raz pierwszy ponad pół roku temu jako wagon rowerowo-bagażowy i był jednym z najbardziej rozchwytywanych naszych modeli. Obecnie opracowaliśmy wersję modelu ze stacji Warszawa Grochów. Tak jak poprzednio, wagon posiada w pełni odwzorowane wnętrze, przedział bagażowy, 4 przedziały drugiej klasy oraz przedział dla obsługi wagonu. Model nie posiada logo roweru na ścianie bocznej, co nie oznacza, że nie był używany do przewozu rowerów. Do każdego wagonu dołączamy blaszkę trawioną imitującą kraty w drzwiach i oknach w przedziale bagażowym. Po zamontowaniu blaszki z kratami wewnątrz modelu, wagon uzyskuje całkiem inny odbiór zewnętrzny.